To była już trzecia akcja tego typu w tym miesiącu. Policjanci z powiatu ostródzkiego w środę dwudziestego trzeciego lipca wzięli udział w wojewódzkiej akcji pod nazwą Trzeźwość.
Działania każdorazowo mają jeden cel, czyli eliminowanie z dróg tych nieodpowiedzialnych kierowców, którzy decydują się wsiąść za kierownicę mimo uprzednio spożytego alkoholu. Tego dnia policjanci na drogach powiatu mm, dokonali sprawdzenia trzeźwości ponad tysiąca pięciuset kierowców, ujawniając tym samym dwóch kierowców w stanie po użyciu alkoholu.
Funkcjonariusze na terenie całego województwa skontrolowali łącznie ponad czterdzieści sześć tysięcy kierowców. Aż stu dwudziestu z nich prowadziło pojazd pod wpływem alkoholu. To skrajnie nieodpowiedzialne zachowanie, na które policjanci nie przymykają oka.
Każdorazowo taka sytuacja ma swój finał w sądzie. Począwszy od kary grzywny, po orzeknięciu zakazu kierowania pojazdami mechanicznymi, ale za tego typu zachowanie sankcje również to kara pozbawienia wolności nawet do lat trzech. Przypominamy, że nietrzeźwy kierowca jest nie tylko zagrożeniem dla siebie samego, ale również dla wszystkich uczestników ruchu drogowego.
Jeśli istnieją jakiekolwiek wątpliwości co do własnej trzeźwości, najlepiej w ogóle nie wsiadać za kierownicę. Jeśli jednak zachodzi potrzeba prowadzenia auta, a nie mamy dostępu do alkomatu, warto wybrać się piechotą na najbliższą komendę policji, gdzie można skorzystać z ogólnodostępnego urządzenia pomiarowego. To prosty krok, który może uchronić nie tylko przed problemami z prawem, ale przede wszystkim przed tragedią na drodze.